Stodoła dom las. Ten intrygujący tytuł to tytuł wystawy w Tarnowskiej Galerii B W A, do której dziś zagląda kulturalny widnokrąg. Wystawa prac autorstwa Grzegorza Kumorka, artysty wizualnego, rzeźbiarza, absolwenta Wydziału Rzeźby Krakowskiej A S P, dziś także pedagoga tej uczelni. Grzegorz Kumorek jest między innymi zdobywcą Grand Prix Salonu B W A w Tarnowie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a ta wystawa obecna jest właśnie częścią owej nagrody. Razem dziś ze mną Ewa Łączyńska – Widz, dyrektorka Tarnowskiej Galerii B W A, no i oczywiście bohater wystawy, pan Grzegorz Kumorek. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To może zacznijmy od wprowadzenia w to, że ta wystawa jednak jest pokłosiem salonu B W A.
Tak, to wystawa, która jest nagrodą. Grzegorz Kumorek otrzymał Grand Prix jednogłośnie rok temu. Salon Biura Wystaw Artystycznych odbywa się teraz w trybie Biennale co dwa lata. To jest bardzo duży przegląd twórczości artystów, którzy są związani z Tarnowem, z najbliższymi okolicami naszego miasta. W ostatnim salonie wzięło udział ponad sto czterdzieści artystów, artystek. To są bardzo różne media, to są różne generacje twórców i ten wybór jest naprawdę trudny. Ale w tym wypadku, w wypadku ostatniego salonu rzeczywiście praca Grzegorza była bardzo intrygująca.
Czym zachwycił? Jaką pracą?
To była praca pod tytułem Hybryda. No właśnie, czy zachwycił? To jest takie pytanie, bo też część z tych prac, z tego cyklu możemy zobaczyć także na tej wystawie, ale to była bardzo intrygująca praca przedstawiająca fragment kości, ciała, nie wiadomo czy ludzkiego, czy zwierzęcego, niezwykle wiernie oddana. Grzegorz ma znakomity warsztat rzeźbiarski i potrafi odtworzyć ciało, które do złudzenia przypomina ludzkie ciało, ale także ciało zwierzęce i czasami ta hybryda się łączy i to jest coś, co z jednej strony zachwyca nas taką hiperrealnością, ale z drugiej strony czasami odrzuca taką swoją dosłownością i czymś, że to, takim właśnie zapytaniem i zawahaniem, że nie do końca wiemy, z jakim fragmentem mamy do czynienia. Ale to była bardzo ciekawa praca też w kontekście różnych zmian, w kontekście także tego, że nasze ciało także się zmienia, w kontekście sztucznej inteligencji, w kontekście myślenia o klimacie, o wsi, która też bardzo się zmienia. No i jury w osobach Eweliny Jurasz, dyrektorki B W A w Krośnie, Justyny Stasiek-Harabin, też świetnej historyczki sztuki, popularyzatorki sztuki z Nowego Sącza. Ja także miałam przyjemność obradować w tym jury. Zdecydowałyśmy, żeby właśnie tę pracę nagrodzić. I tym samym ta nagroda sprawia, że właśnie później już przygotowana wystawa indywidualna, kuratorska, tutaj zaprosiliśmy do współpracy Jagodę Dobecką, która współtworzyła wspólnie z Grzegorzem tę wystawę, że ona jest taką okazją do tego, żeby przyjrzeć się twórczości tego danego artysty, zwycięzcy, bliżej, szerzej. No i tak to oto spotykamy się na wystawie Stodoła Dom Las.
Praca Hybryda trzy jest jednym z elementów tej nowej wystawy. To jest praca, która Może wzbudzać sporo emocji przez te amorficzne kształty, które artysta umieszcza. Zresztą tych amorficznych części w różnych obiektach, które znalazły się na wystawie, jest zdecydowanie więcej. Ta hybryda trzy pojawiła się w części wystawy zatytułowanej Las, ale cały tytuł tej wystawy to jest Stodoła, dom, las. Jest na swój sposób tytuł intrygujący. Niby oczywisty, Stodoła, dom, las, ale czy tak naprawdę?
Ten tytuł odnosi się do realnego miejsca, czyli do gospodarstwa, gdzie spędziłem wczesne dzieciństwo i wjeżdżając drogą do tego miejsca zaczynamy, najpierw widzimy stodołę, później widzimy dom, później widzimy las. Jest to też taka dosłowność, która trochę mi się wydaje i dla mnie jest pewnym nawiązaniem do takiej estetyki, czy takiego postrzegania, czy wypowiadania się takiego wiejskiego, prostego, ale w takim pozytywnym znaczeniu, czyli bez zbędnego ubarwiania. I też mi się wydaje, że ten pomysł, który padł tam powiedzmy na pewnym etapie współpracy z Jagodą Dobecką, kuratorką wystawy, jej też się spodobał, bo daje taki punkt odniesienia. I ten punkt odniesienia nas przeniósł wtedy do stworzenia przestrzeni realnej, czyli tej, której nawet myśmy ją nie stworzyli, ona cały czas jest, i takiej przestrzeni wyobrażonej, takiego rodzaju pewnej fantazji i przede wszystkim zapamiętanej, która już nie istnieje. Czyli to jest ta, ta przestrzeń, którą możemy oglądać na wystawie, to są pewne wspomnienia i wyobrażenia, które już które nie istnieją albo są prawdopodobnie wyobrażeniami, może snami, a do czynienia mamy z tą realną przestrzenią, jeżeli tam pojedziemy i ze zdjęciem, który jest na wejściu. I wtedy się kończy ta granica realnego miejsca. Wtedy, kiedy o tym rozmawialiśmy z Jagodą, to byliśmy do tego przekonani, że te punkty odniesienia sprowadzą do takiego też, takiej drogi odczytywania tego w jednej warstwie.
Czyli jest to odwołanie do pewnej realności, ale ta realność w pana przypadku zostaje jednak podniesiona do rangi sztuki. Ten tytuł wystawy, myślę, że to warto od razu powiedzieć, ten tytuł wystawy został przełożony tak expressis verbis na aranżację przestrzeni w Galerii B W A w Tarnowie, ponieważ rzeczywiście wchodzimy zgodnie z tytułem, wchodzimy do stodoły, potem oglądamy dom, czyli możemy znaleźć się w domu i potem znajdujemy się w lesie, prawda? I w tym lesie odnajdujemy różne elementy, między innymi tą lekko przerażającą hybrydę trzy, czyli jednak tytuł ma swoje też przełożenie na przestrzeń w galerii.
Tak, i jeśli chodzi o te przestrzenie w galerii, szukaliśmy czegoś takiego, co mogłoby zmienić funkcję tych inspiracji, czyli na przykład inspiracja stodołą, realną stodołą, taką jaką znamy, w przestrzeni galerii staje się trochę czymś innym. Nie da się jej przenieść dosłownie, mimo że ma ze sobą zabrane te artefakty, imitacje światła, które może pamiętamy ze stodoły, Ale pełni inną funkcję, już nie jest pomieszczeniem czy budynkiem, który służył głównie do pracy, tylko w tym przypadku i tak jak Urszula Honek to zwróciła moją uwagę na to, czyli autorka tekstu katalogu określiła to jako kaplica. Takie miałem, mi się wydaje, że potrzebę pokazania tego w ten sposób. Było to jakimś, w jakimś sensie w pamięci odczuciem duchowym, ale dopiero jeżeli to zostało nazwane przez kogoś, kto może miał podobne wspomnienia, daje mi przekonanie, że jednak te rzeczy, które chcieliśmy przekazać, są w jakiś sposób czytelne.
Ale to ja bym jeszcze dodała jedno, bo jeśli pan wprowadza to słowo kaplica, prawda, odwołujące nas jednak do jakiejś duchowości, czyli odwołujące nas do sakrum, czyli mamy tą realność, profanum i mamy tą sferę sakrum i ta sfera sakrum, mam takie przeczucie, że pojawia się też w innych elementach tej wystawy, ale ja kiedy weszłam do tej stodoły, to oczywiście poza tym, że, że rzeczywiście ona przywołuje jakieś dalekie wspomnienia, no takiej, powiedziałam, idei stodoły, jak sobie te stodoły od wewnątrz możemy wyobrazić, to ona też sprawia wrażenie takiego miejsca kryjówki, takiego miejsca schronienia. Oczywiście nie jest to dalekie też od sakrum.
Tak, dla mnie, jeśli chodzi o takie wspomnienie dzieciństwa, to był ważny budynek, do którego mamy dostęp, jeżeli wychowujemy się na wsi lub jeśli na przykład wyjeżdżamy. Wiele osób się dzieliło swoimi wspomnieniami, wyjazdami do babci, dziadka i to jest przestrzeń, której raczej nie doświadczamy w mieście, to może w takim prostym rozumieniu, ale on też nas odnosi do tego, że my takiego czegoś potrzebujemy, że nawet jak jesteśmy dziećmi i nie rozumiemy, powiedzmy, pewnych kwestii religijnych, nazwijmy to tak, to i tak już jako dzieci poszukujemy swojej duchowości. I my wtedy tego nie rozumiemy. I ja dopiero z perspektywy dorosłego człowieka zauważam, że to mogło być dla mnie takim uczuciem i mogło to być dla mnie tym poszukiwaniem. I też po części właśnie tym, jak to pani nazwała, schronieniem, nawet taką z dziecięcego nazewnictwa bazą, ale też placem zabaw na przykład.
A potem z tej stodoły przechodzimy do domu, no i to jest to taka, takie miejsce oczywiste, że jeśli odwołujemy się do czegoś, co też jest przeszłością, czyli odwołujemy się do jakiejś, są tu reminiscencje dzieciństwa, no więc ten dom oczywiście pełni ważną funkcję, ale ten dom jest też pewną ideą, że ten dom to jest ognisko domowe, to jest ciepło tego ogniska i te węgielki, czyli są takie, powiedziałabym, elementy klucze, które tak jak w stodole jest to siano, tak samo w przypadku domu i to samo będzie w lesie. Pan stworzył takie elementy tej wystawy, które są symbolami tych miejsc.
Tak, też miałem taką potrzebę przeniesienia pewnych artefaktów, które pozostały i które już nie funkcjonują w tej realnej przestrzeni, czyli w tym obecnym domu, bo jest po remoncie i te artefakty przyniosłem i zmieniłem, bardzo często zmieniłem ich funkcję, czyli zasłony, które tam są, są realnie z tego domu, ale już nie są zasłonami, bo nic nie zasłaniają, są już nowym obiektem.
Kafle z pieca są innym meblem, powiedzmy. Też zastosowałem ceramikę w przypadku tych obiektów. Użyłem gliny, która pochodzi z rozbiórki ściany, która okazała się z cegły niewypalonej. Ja tą glinę przerobiłem i wypaliłem inny element ceramiczny. Też ściągnąłem wzór ze ściany, wzór, który się wtedy stosowało, który jeszcze pozostał, ale też znalazłem na plecach szafy inny wzór, który być może tam był kiedyś, lata temu, albo możliwe ktoś sobie go tylko planował zastosować, ale ja użyłem te wzory w wystawie i zrobiłem to trochę po swojemu. Nie wykorzystałem tego wzoru tradycyjnie, tylko stworząc jakąś formę plastyczną na ścianie w galerii.
No tak jak powiedziałam, no jednak ta realność jest przeniesiona w sferę sztuki, więc te obiekty, one odwołują nas oczywiście też bazując na naszej pamięci, bazując na naszym doświadczeniu, prawda? One gdzieś są takimi dość wyraźnymi tropami, tak jak ten las, który się pojawia, ale z tym lasem związany jest też użyty przez pana materiał. Zresztą ten materiał będzie się pojawiał też w innych przestrzeniach. Materiał, na który zwraca też w, taki, w takim wstępie czy w takim opisie wystawy kuratorka wystawy Jagoda Dobecka. Myślę tutaj o gałązkach i o patykach. Materiał, który wychodzi z przeszłości, ale buduje nam tę teraźniejszość, buduje teraz to nasze dziś. Ona mówiła, nazywając te gałązki i patyki, że one w pana rękach, rękach rzeźbiarza, rękach artysty, stały się magiczną różdżką, za pomocą której wyczarowuje pan ten świat.
Tak, jeśli chodzi o ten materiał, to on pochodzi od takiej bardzo prostej sytuacji wiejskiej, czyli wycinania zarastających krzaków, żeby sobie zadbać o swoje gospodarstwo, o swoją działkę i bardzo często tego rodzaju materiał na wsi się wykorzystuje. Nie wyrzuca się po prostu tak, żeby sobie odleżał i zgnił, tylko się przeważnie stosowało na opał lub ewentualnie z takiego materiału jeszcze dawniej budowało się narzędzia. Każde zapotrzebowanie takie materiałowe znajdowało się wokół domu. I to też jest takie moje zapotrzebowanie materiałowe i to z kolei mnie bardzo mocno odniosło do mojej takiej, mojego takiego pierwszego poszukiwania, tak myślę, w dzieciństwie, takiego swobodnego, twórczego. To po części też było zaplanowane. Miałem świadomość tego, że jeżeli się wyprowadziłem z tamtego miejsca, później się przeniosłem do Krakowa, to jeżeli wrócę do tego miejsca i stworzę sobie, odtworzę trochę tą sytuację, poczuję tą samą materię, poczuję nawet może tą relację tych budynków pomiędzy wychodzeniem z domu, chodzeniem do pracy, czy nawet po prostu wychodzeniem z domu i wokół domu poszukiwaniu zajęcia nawet powiedzmy, to pomoże mi to wrócić do tego uczucia, czy tego, tej potrzeby takiej swobodnej kreacji. I taka dziecięca zabawa w tym przypadku jest czymś, co wspiera mnie w tym współczesnym moim tworzeniu, w tym moim ja dorosły korzystam nie tylko z doświadczenia, powiedzmy, wykształcenia rzeźbiarskiego, tylko wykorzystuję moje własne dziecięce doświadczenie takiej dziecięcej zabawy, co wydaje się takim, taką rzeczą dość oczywistą, ludzką, naszą naturalną, Ale nie do końca. Czułem, że w niektórych kwestiach może się powstrzymuję przed tym, że niektóre rzeczy trzeba, sam sobie narzucałem, trochę kulturowo jest tak narzucane, czy powiedzmy w takim rozumieniu akademickim narzucane. I ja próbowałem też chyba się od takich rzeczy uwolnić, żeby mieć czystość twórczą, a nie taką narzuconą zewnętrznie.
W tym, co pan mówi, w tym powrocie do Olszowej, do miejsca, z którego pan wyszedł, czyli do dzieciństwa i próby odtworzenia też nawet topografii tego miejsca, już oczywiście przetworzone w sposób artystyczny, to przywołuje mi to poszukiwanie proustowskiego smaku Magdalenki z poszukiwania straconego czasu. Ale ten czas przeszły pan też przywołuje tak dosłownie, bo chciałabym tutaj nawiązać do tych nagrań, które się pojawiły. To są nagrania trzech osób, które są związane z tym miejscem, są związane z Olszową, są mieszkańcami Olszowej. Po co? Po to, żeby nam opowiedziały o tym, jak ta Olszowa wyglądała, co było w niej najważniejszego.
Pomysł na to narodził się w momencie, kiedy sam zacząłem sięgać do tych historii, które pamiętałem. I niektóre prace są inspirowane historiami innych osób, ale zapamiętanych przeze mnie. I może na początku szukając w pamięci, poczułem potrzebę szukania też w pamięci innych osób, które pochodziły z tamtego miejsca i o niektóre rzeczy pytałem o te same historie, żeby się dowiedzieć, czy to może była prawda, czy jaka była jeszcze inna perspektywa, żeby wzbogaciło moją wiedzę na ten temat. To się później okazało mało istotne, jakie są informacje. Okazało się istotne snucie historii. I trochę się zainteresowałem archiwistyką społeczną i historiami mówionymi i trochę włączyłem to w swoją praktykę artystyczną. I to też jest mi jakoś tam bliskie rozszerzanie praktyki artystycznej na inne wątki, powiedzmy warsztatowe, jakiejś animacji kultury, w jakimś tam stopniu na tyle, ile jestem kompetentny w tej kwestii, to, to wykonuję takie rzeczy i jedną z tych rzeczy była ta archiwistyka społeczna. To wyglądało jak rozmowa. Ja później to obrobiłem ten dźwięk i jest teraz w formie takiej jednolitej wypowiedzi, nieprzeplatanej na przykład moimi słowami, ale też w jednej z rozmów uczestniczyła moja mama, dlatego że miała bardzo dobry kontakt z panią Józefą Mroczek, która tam się wypowiada, ponieważ się dobrze znają i w momencie, kiedy moja mama na przykład włączyła się do rozmowy, pani Józefa dużo swobodniej rozmawiała i pozwoliła sobie na, na to, żeby sięgać do tego, co by chciała powiedzieć, a nie do końca do tego, czego ja bym się spodziewał, żeby ona powiedziała. I z tego nagrania jestem bardzo zadowolony, bo niestety pani Józefa zmarła niedawno, więc to była jedyna okazja, żeby to nagrać, ale też na przykład opowiada swój sen, jak odwiedziła moją babcię w tym domu, o którym jest ta wystawa. I opowieść o tym śnie można wysłuchać na tej wystawie, więc to są takie dla mnie magiczne rzeczy. W tym sensie nie, że to się wydarzało w sposób magiczny, tylko taki trochę romantyczny. I są to takie wątki, które nie są przeze mnie założone. Ja mam chyba większą trudność w mówieniu w taki sposób romantyczny, taki poetycki, raczej jestem stanowczy w tym, co robię i bardzo dużo rzeczy planuję i projektuję, więc jeżeli pojawiają się takie wątki same przez się, no to dla mnie one mają dużą wartość w takim moim działaniu, więc myślę, że te moje przeczucia, żeby włączyć jakieś inne praktyki w swoją praktykę rzeźbiarską, mi się wydaje, że one, ta decyzja była słuszna.
Trochę metafizyki pojawia się również na tej wystawie, która, no powiedziałabym, wcale taka znowu daleka od romantyzmu nie jest, ale ta wystawa jest szalenie wielowątkowa, bo każda część tej wystawy jest właściwie osobnym tematem i nie tylko dlatego, że odwołuje się do pewnej realności, ale też poprzez przetworzenie przez artystę ona odwołuje nas do innego języka, do innego świata, ale też bardzo interesujące użycie różnego rodzaju materiałów, materiałów naturalnych, czy nawet materiałów, z czego coś było. Coś, co było ważne dla artysty, ale też dla miejsca, z którego się wywodzi. Więc wydaje mi się, że siła tej wystawy też jest właśnie w tym.
Tak myślę. Ja też odwołam się do takiego wspomnienia tutaj z aranżacji, ponieważ też pracowaliśmy nad tą wystawą, wiedziałam, jak te prace wyglądają, byłam też w Olszowej wcześniej, ale przyszłam w trakcie aranżacji, po kilku godzinach już prac i też bardzo poruszyła mnie ta przestrzeń, ponieważ udało się tutaj Grzegorzowi stworzyć właśnie zupełnie inny wymiar tej naszej przestrzeni, sali wystawowej, którą doskonale znam, ale poprzez kolor też dobrany tam jest właśnie błękit, właściwie taka ogromna tafla błękitu na naszej głównej ścianie. Czy jest przepiękna właściwie instalacja, część tej wystawy nazwana lasem i ona też ma taką właściwie monumentalną swoją formę, o tych gałęziach, o których też Jagoda Dobecka, kuratorka, wprowadza. Grzegorz też mówił o tym, że właśnie wykorzystał też jakieś nowe narzędzie, jakim jest historia mówiona do swojej praktyki. My też zdecydowaliśmy się zaprosić poetkę i prozaiczkę Urszulę Honek, żeby napisała tekst do tej wystawy. Urszula też przyjechała na wernisaż, przeczytała fragment tekstu i to też było bardzo ciekawe właśnie, że ta taka opowieść literacka tutaj też łączy się. I myślę sobie, że bo już tę wystawę już wiele osób odwiedziło, jesteśmy w trakcie jej trwania, że właśnie ona jest na wielu poziomach bardzo taka interesująca, intrygująca. Z jednej strony ma też taki koncept, który odwołuje się mocno do sztuki współczesnej, do rzeźby współczesnej. Wiele się, często się mówi o tym, że ten język taki właśnie współczesnej sztuki jest hermetyczny i trudny. Z drugiej strony odwiedza tę wystawę wiele osób, które są w Galerii Sztuki pierwszy raz i jednak ta wystawa ma w sobie coś takiego, co właśnie odwołuje się do pokładów pamięci, jakiegoś wspólnego doświadczenia i myślę, że też dlatego jest bardzo wyjątkowa, więc bardzo serdecznie zapraszam, jest czynna do dwunastego stycznia. No myślę, że jest zaskakująca. Myślę, że jest bardzo piękna, bardzo poetycka, ale też chwilami jest taka wstrząsająca w pewien sposób.
Miejscami oczywiście jest wstrząsająca, bo ta wystawa na innym poziomie też pokazuje coś bardzo ważnego. Też pokazuje przez te wszystkie elementy, które pan użył, przez materiał, który pan używa, ten materiał trwały i nietrwały tak naprawdę, ten materiał, który wpisuje się w ciąg przyrody, która się rodzi, która umiera. To też jest takie, ta wystawa też pokazuje to przejście między życiem a, a śmiercią. Mówiliśmy tutaj o sakrum pewnym, które się pojawia. Więc to ona jest w tej interpretacji, być może też w założeniu, jest o wiele jeszcze bogatsza niż tylko odwołanie się do miejsca zapamiętanego z dzieciństwa.
Tak, myślę, że to jest ten właśnie ta kolejna warstwa, która jest dla mnie bardzo ważna i całe to założenie, ten projekt powrotu jest trochę projektem o takim po pierwsze szukaniu tożsamości, ale o tym, o którym pani wspomniała, czyli takim mierzeniu się z własną śmiertelnością, własną lub w ogóle ze śmiertelnością i z takim procesem naturalnym. To jest dla mnie jedna z charakterystycznych rzeczy na wsi, że mierzymy się, można powiedzieć, praktycznie na co dzień ze śmiercią, bo mamy tak blisko naturę, a natura jest w tym bezwzględna. Tak jak dzisiaj odwiedziliśmy Olszową, była piękna pogoda, ale ja cieszyłem się dlatego, że, że to jest tak ta pora roku przez to, że ta natura jest taka obumarła. I tutaj nie siłujemy się z tą naturą, nie kłócimy się i nie staramy się tego zmienić, bo wiemy, że to się odrodzi. A już w własnym przypadku już mamy większy opór przed tym, żeby się pogodzić ze śmiercią. I nie mówię o jakimś swoim przeżyciu, jakimś doświadczeniu, tylko takim ogólnym ludzkim doświadczeniu kontaktu z własną śmiertelnością. W tym przypadku też ja stosuję to nawiązanie do ciała, czy używam takiej imitacji ciała przez to, żeby mówić o ciele, żeby nas też odnosiły, że też jesteśmy tym ciałem, ale nie tylko. I to poczucie może jakiejś nieuchronności, ale takiego godzenia się z tym, że jest pewien proces, któremu musimy się poddać i żeby coś się narodziło, coś musi umrzeć. I tak czuję też z tym, powiedzmy, finałem tego projektu, bo jest to jakimś podsumowaniem tego projektu, że czuję, że coś się rodzi nowe, że to jest podsumowanie. Ta wystawa zamyka trochę pewien proces powrotu w jakimś stopniu i wiem, że musi się coś nowego potem narodzić.
Tutaj moglibyśmy wiele wątków znaleźć. Tu wiele pytań mam do niektórych artefaktów, które pojawiły się na wystawie. Nie będę o wszystko pytać, ale muszę zapytać o Bacharę, która mnie zachwyciła. To dziwny stwór, stworek. Kim jest Bachara?
Tu jest taka bardzo dosłowna może interpretacja historii. To jest wyobrażenie, może od początku, czemu mi służyły te historie. One pobudzały moją wyobraźnię i ja od razu widziałem formę. A jak już forma jest w głowie, to już jest bardzo blisko do rzeźby. I to jest historia kobiety, takiej prawdziwej osoby, która mieszkała w Olszowej.
Znaczy tak pokrótce opowiem, że to była osoba, z którą wiele osób miało problemy na wsi. To było lata temu i nie mogli siłowo nic z tym zrobić, ponieważ ona miała dobre kontakty z policją i zawiązali jej spódnicę na głowie, żeby nie widziała, kto robi z nią porządek, żeby ją jakoś tam odstraszyć i utrzeć nosa, powiedzmy tak. Pierwszym pomysłem było tak, bo to był tylko szkic, że Bachara urośnie i ona miała być dużą pracą, ale w trakcie przygotowania wystawy zobaczyłem, że ona nie musi rosnąć i no teraz jestem zadowolony z tego posunięcia, bo widzę, że ona jeszcze bardziej stała się taka bajkowa, magiczna. Bardzo też nawiązuje do tego sąsiedztwa materiałowego z innymi pracami, więc z jednej strony się scala, a z drugiej strony wygląda, jakby się odłączyła od którejś z prac. I takie obawy, bo też miałem, że taka mała praca zginie w tak dużej wystawie, ale w ogóle nie mam teraz takiego poczucia.
Bachara żyje w takim razie swoim własnym artystycznym życiem. Stodoła, dom, las, intrygujący tytuł, ale też i intrygująca wystawa Grzegorza Kumorka. Wystawa, jak słyszeliśmy, czynna jest do dwunastego stycznia, więc gorąco Państwa zachęcam do wybrania się do Tarnowa, do odwiedzenia Pałacyku Strzeleckiego, głównej siedziby tarnowskiego B W A, by zobaczyć tę wystawę. Naszymi gośćmi byli Ewa Łączyńska, wicedyrektorka tarnowskiego B W A i artysta Grzegorz Kumorek, autor wystawy. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Kulturalny Widnokrąg, Jolanta Drużyńska. Do usłyszenia.